www.motomaniacy.tv to Twoja telewizja internetowa.
System wspomagania parkowania 2.0 Parking Assistant 2.0. W obszarze parkowania nowa Skoda Octavia oferuje jeszcze bardziej komfortowe udogodnienie. System wspomagania parkowania, dobrze znany z Superba i Yeti, zapewnia jeszcze większe wsparcie podczas parkowania. Oprócz automatycznego parkowania równoległego, system ułatwia także skomplikowane manewry podczas opuszczania miejsca parkingowego. Nawet bardzo wąska przestrzeń pomiędzy zaparkowanymi pojazdami, zarówno z przodu, jak i z tyłu, jest wystarczająca, aby system wykonał w pełni automatyczny manewr, umożliwiający opuszczenie miejsca parkingowego. Oprócz przedstawionego wsparcia, Parking Assistant 2.0 pomaga także zaparkować auto prostopadle do krawężnika. Auto zostaje zaparkowane bezpiecznie i sprawnie, jeśli to konieczne w kilku ruchach. Parkowanie z wykorzystaniem systemu wspomagania jest niezmiernie łatwe i intuicyjne.
www.motomaniacy.tv to Twoja telewizja internetowa.